Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj taki niestandardowy film. Jeśli pamiętacie, kiedyś robiłem poradniki zakupowe, co warto kupić do Legionu, będąc nowym graczem. One się już troszeczkę przedawniły, nie są już aktualne. Natomiast gdy zostaną odświeżone wszystkie zestawy, to będę mógł zrobić znowu takie filmy, co warto kupić na start. Teraz robię nieco inny film. Dzisiaj w tym filmie powiem Wam o tym, czego już nie warto kupować jako gracze Legionu i to zarówno do graczy starszych, jak i do graczy młodszych stażem, że tak powiem, w szczególności do tych, co wchodzą w system, żebyście nie zmarnowali po prostu pieniędzy. Pierwszym z zestawów, których już nie warto kupować, jest Vital Assets. Jest to zestaw, który dodawał nam kiedyś scenariusze do gry. Aktualnie tych scenariuszy już nie gramy. Tutaj <laughs> jeśli tylko ktoś chciałby grać na stare zasady, stare scenariusze w starym Legionie, to można by sobie to zakupić, natomiast raczej skoro gramy już na te nowe zasady, to jest to zestaw, który po prostu nie jest wart naszej uwagi, bo po prostu nie gramy już tych scenariuszy, tak? Ich już tak jakby dla nas troszkę nie ma w tej grze. I jeśli ktoś kiedyś chciałby grać na przykład turniejowo, to ten zestaw jest po prostu zbędny i można uznać go za taką stratę pieniędzy. Kolejny zestaw to Upgrade Card Pack 2, no to 2 to i oczywiście Upgrade Card Pack 1. Te dwa Upgrade Card Packi są już też troszeczkę nieaktualne, one będą zastąpione, tam wyjdą nowe zestawy w to miejsce. Natomiast są to dwa zestawy, z których też należy naszym zdaniem zrezygnować, naszym, czyli moim i taty, bo tutaj te karty też łowców nagród, które dostaniemy, są już też nieaktualne po prostu. Także to są kolejne zestawy, które są do rezygnacji. Tutaj dla graczy Rebelii, Rebel Pathfinderzy, ta jednostka już nie istnieje. Oczywiście, jeśli ktoś chciałby sobie pograć tak dla zabawy w domu, to może kupić ten zestaw i grać tą jednostką Pathfinderów. Natomiast jeśli myślimy o graniu turniejowym i chcemy być w miarę na bieżąco z tym, co się dzieje w Legionie, no to Rebel Pathfinderzy zostali usunięci, więc jest to zestaw, którego należy się wystrzegać, tak, rzeczy już go nie kupujemy. Priority Supplies, kolejny zestaw, który jest już do ominięcia, on dodawał nam kolejne scenariusze do gry, których już nie ma, których już nie używamy. Także Priority Supplies, kolejny zestaw, którego należy zrezygnować. Teraz dla graczy Imperium. Imperial Royal Guards, kiedyś uważam bardzo fajna jednostka do chronienia innych kluczowych jednostek w armii. No i jeszcze tam wchodzili sobie do walki z szarżą, coś tam mogli pogrozić przeciwnikowi walcząc. Aktualnie nieistniejący już oddział. Imperial Royal Guardci, tak jak Pathfinderzy, zostali usunięci z gry, więc jeśli myślicie o tym, żeby wejść w Legion i chcecie pograć, że tak powiem, na poważniej, chcecie pograć turniejowo, no to tego zestawu również nie kupujemy. Tutaj Geonosian Warriors Unit Expansion. Tutaj taka mała rzecz dla separatystów, że tego zestawu nie opłaca się kupować, ponieważ wyszedł już zestaw, który daje nam więcej jednostek i jest, znaczy nie jednostek, tylko więcej modeli, jest już uaktualniona wersja karty, duży skład też mamy i on kosztuje tam chyba troszkę więcej niż ten zestaw stary, więc nie opłaca się już tego zwykłego zestawu kupować, bo możemy po prostu w nieco wyższej cenie dostać dużo więcej modeli, a przy okazji no, dostaniemy już odświeżone karty. Essential Kit, kolejny zestaw, którego raczej nie warto kupować. Tutaj jak rozmawiałem z tatą, to wychodziło, że tutaj miarki chyba tylko by się nam mogły z tego przydać, bo Objective i Conditions tokeny to są już nieistniejące rzeczy, bo nie mamy już w grze Objective cardów i Condition cardów, więc no, jest to zestaw, z którego na spokojnie możemy zrezygnować, plus mamy licznik rund na 6, a teraz gramy 5 rund, także no, to nie jest coś, czego będziemy potrzebować, zwłaszcza że w to miejsce również wyjdzie nowy zestaw, który prędzej jako nowi gracze będziemy chcieli kupić, który będzie dla nas po prostu bardziej atrakcyjny. Teraz dalej do Imperium. Jeśli ktoś szedł w Legion, żeby grać Palpatine'em, no to słuchajcie, no niestety Imperator Palpatine również został usunięty z gry. Oczywiście dalej do pogrania domowego, jeśli komuś <laughs> bardzo zależy, to możecie go kupić. Jeśli chodzi o grę kompetytywną, ewentualnie z graczami, którzy powiedzą, że chętnie zagrają, ale no na aktualnych zasadach, na aktualnych jednostkach i punktach, no to niestety, ale Palpatine'em sobie nie pogramy, no bo też został usunięty. Bardzo przykro, bardzo szkoda, no ale cóż, no taka decyzja poszła. Więc jest to kolejny zestaw, z którego warto no, zrezygnować po prostu jako gracz Imperium. Szkoda na to wydawać pieniędzy, skoro jednostka została usunięta. Teraz dla graczy, którzy rozważali wejście w Legion, słuchajcie, to jest stary zestaw startowy do Imperium, Imperia z Rebelią. Tego zestawu również już nie warto kupować, ponieważ za chwilę wychodzą nowe startery, czy nawet już może wyszły. No w każdym razie nowe startery będą miały rzeczy tylko dla konkretnej frakcji, czyli jak tutaj dostawaliśmy Imperium i Rebelię, to będzie oddzielny starter dla graczy Imperium, oddzielny dla graczy Rebelii i raczej w tę stronę warto iść niż kupować ten stary zestaw, plus dostaniemy tam więcej jednostek niż w tym zestawie i na dodatek z aktualnymi już grafikami, a to są jeszcze stare grafiki, więc nieodświeżone te karty. W ogóle jest to zestaw aktualnie do rezygnacji. Tak samo zestaw startowy Clone Warsów. Tutaj jest dokładnie tam sam przypadek, co w co w wersji Imperium i Rebelii. Kolejny zestaw, z którego warto zrezygnować, jest to Boba Fett Daimyo, to jest Operative do Rebelii. I czemu warto zrezygnować z niego? Ponieważ wyjdzie on w jednym zestawie razem z Dinem Djarinem i Grogu, więc Din Djarin i Grogu to również jest zestaw, z którego warto zrezygnować, bo będziecie mogli ich kupić po prostu w jednym zestawie już z aktualnymi grafikami, z aktualnymi kartami dowodzenia i tak dalej. No i tutaj jest ten starter nowy separatystów. O, dobra, w czwartym kwartale on wyjdzie, więc myślę, że warto przeczekać do tego czwartego kwartału, jeśli chcecie wejść w grę, bo po prostu tutaj dostaniemy nie dość, że więcej jednostek, to jeszcze właśnie wszystkie te potrzebne rzeczy będą się tutaj znajdowały. No i tutaj też Republika Galaktyczna. Oczywiście to jeśli chodzi o te dwie frakcje, to wyjdzie w czwartym kwartale, natomiast jeśli chcecie wejść w Rebelię lub w Imperium, to będą w trzecim kwartale się pojawią te startery. Także dla tych dwóch frakcji będzie to wcześniej. I słuchajcie, no tutaj mamy 36 modeli, 7 jednostek, gdzie w starych starterach dostawaliśmy, jeśli dobrze pamiętam, po 5 jednostek, czyli mamy dwie jednostki więcej. Plus tutaj, jak widzicie, teraz mamy łuki, mamy Rebel Troopsów, Komandosów, mamy Luka. Luka z aktualnego, bo w starym starterze był ten Luke, ale z nieaktualną już kartą, więc żeby wam się nie myliło, to warto jest jeszcze poczekać te kilka miesięcy i zakupić sobie już taki pełny starter z aktualnym wszystkim, nie? Plus mamy tutaj też kostki po 4. Myślę, że kostki będzie trzeba potem z czasem dokupić, ale generalnie na start, no 4 to tak mało, no dla mnie to 6 to jest minimum, <laughs> żeby sobie sensownie pograć, ale powiedzmy, że coś by się dało z tym zrobić. Dostajemy też miarki ruchu, miarki do mierzenia. Dostaniemy taką ładną tą miejsce to do liczenia punktów, jeśli się nie mylę, to powinno być tutaj. Nie jestem tylko pewien, czy poje są. Jeśli są poje, być może to są poje, to możecie mi napisać, ale wydaje mi się, że powinny być w starterach poje. Jeśli ich nie ma, to trzeba by szukać ich oddzielnie, ale raczej powinno to wszystko być, co jest nam potrzebne. I też dostajemy tutaj, jeśli się nie mylę, tak, 24 battle cardy, czyli wszystkie karty scenariuszy, które są aktualne. Dlatego nowe startery będą dużo lepsze. W starych starterach nie dostajemy aktualnych scenariuszy. To też jest istotne, warto powiedzieć, dlatego no trzeba jeszcze się wstrzymać i potem kupujemy któryś z tych starterów. No i tutaj, tak jak wspomniałem, zestaw Boby razem z Dinem i Grogu od razu. A Dina możemy grać zarówno w Rebelii, jak i w Imperium. Bobę możemy grać tego Daimyo tylko w Rebelii, ale spokojnie, słuchajcie, jest też Boba w wersji imperialnej, także warto i tak się w ten zestaw jako gracz Imperium będzie wyposażyć. Także nie kupujemy już ich oddzielnie, kupujemy w jednym zestawie. Może tam nawet taniej wyjdzie.
niż kupować oddzielnie, także coś takiego, bo tutaj połączyli. No i tutaj mamy właśnie te najnowsze zestawy upgrade'ów, które będą wychodziły w trzecim kwartale 2025 roku. I co jest istotne, tutaj należy powiedzieć tak, dla nowych graczy generalnie ważne będzie to, żeby kupić nowy starter i będziemy mieli te rzeczy w nowym starterze. Więc to są zestawy, z których no, myślę, będzie można zrezygnować. Może ewentualnie te upgrade card pack może będzie można kupić. Natomiast jeśli już gracie w Legion i po prostu chcecie mieć te najnowsze karty, no to w trzecim kwartale kupujecie sobie Upgrade Card Pack. Możecie też kupić Battle Deck Card Pack, jeśli nie macie tych nowych kartów. Tak, tutaj są pojki, przynajmniej tak mi się wydaje, że to są poje, bo są dosyć duże. Dostaniemy też właśnie oznaczenie czerwonego, niebieskiego gracza, żeby to rozróżnić na polu punktacji i dostaniemy też pewnie już te najnowsze tokeny do używania. Także możemy też alternatywnie jako nowy gracz nie kupować startera, a kupić to sobie właśnie na te trzy części, czyli Battle Deck Card Pack, Essential Kit i powiedzmy ten Upgrade Card Pack. No to raczej się przyda prędzej czy później. I wtedy możemy kupować sobie jakieś po prostu inne jednostki z zestawów, tylko że Legion w tej chwili jest w takim, nie można powiedzieć, nieprzyjemnym miejscu, bo dopiero dostaniemy odświeżenie wszystkich jednostek, więc te zestawy, które są teraz, no trzeba tak podchodzić do nich z pewnym dystansem. Niekoniecznie może być warto kupować te zestawy, które mamy teraz. Lepiej jest poczekać i w tym 2026 roku, jeśli się nie mylę, gdzieś tam powoli wszystkie te zestawy już będą odświeżane. Część jest w tym roku, część będzie w przyszłym i gdzieś ten trzeci kwartał, trzeci, czwarty kwartał tego roku będzie dobrym czasem, żeby wejść do gry. A na ten moment korzystajcie na przykład z zestawów, który ma jakiś kolega, koleżanka, możecie grać sobie gdzieś tam razem, nie? A dla swoje myślę, że jeszcze będzie czas, żeby się wyposażyć. No i tutaj ci Geonosian Warriorzy to już jest ten najnowszy zestaw, odświeżony zestaw separatystów. Ten już opłaca się kupić, jeśli oczywiście chcecie grać tą jednostką. Także starego zestawu nie kupujemy, już ten nowy, taki jak widzicie, z taką grafiką, z tymi językami czterema. Ten jak najbardziej można się wyposażać. Tu dostaniemy więcej tych modeli i jest on jak najbardziej sensowny. Także w zasadzie to już jest wszystko, co omówiłem, co miałem do omówienia. Większość zestawów, które dzisiaj omówiłem, to są zestawy, których nie warto kupować jako nowy gracz, bądź też jako gracz, który jest, no, można powiedzieć w pewnym sensie stały, ale nie ma jeszcze wszystkiego. Natomiast no też powiedziałem te parę słów o tym, jakie są plany na ten przyszły rok, na jeszcze ten rok wydawnicze. Legion będzie odświeżany. Gdy Legion zostanie odświeżony, przynajmniej te startery, to wtedy warto będzie faktycznie kupować. Jeśli się nie mylę, to chyba Stormtrooperzy i Rebel Troopsi również już dostali swój odświeżony zestaw, więc gdzieś tam powoli można się w to wyposażać, kleić sobie te modele, ale i tak zalecałbym ostateczne wejście i decyzję o wejściu w Legion przeczekać do wyjścia tych głównych starterów. Gdy wyjdą, to wtedy śmiało, jak najbardziej kupujemy po jednym starterze i na przykład dokupujemy właśnie te zestawy Stormtrooperów, te zestawy Rebel Troopsów, żeby te 1000 punktów dobić.
Ewentualnie tam nie jestem jeszcze pewien, ale w którymś filmie mówiłem o tym, jak oni to będą odświeżali, jaka jest kolejność, to możecie sobie na moim kanale znaleźć i na tej podstawie zadecydować, jakie jednostki będziecie chcieli kupować w kolejnej kolejności zaraz po tych starterach. Także w tym filmie to już będzie wszystko. Mam nadzieję, że taki mały poradnik, czego nie kupować, <laughs> się przydał, chociaż troszkę powiedziałem też, co kupować. I jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na kanale, odwiedzenia fanpage'a na Facebooku oraz Instagrama. Wszystkie linki macie jak zawsze w opisie. Także dzięki i do następnego filmu.